No witam, jestem na wyjeździe turystycznym w Rylowej z taką drużyną młodzików Szreniawa Nowy Wiśnicz. To jest Rylowa, to jest taka mała wioska koło Brzeska, koło Szczurowej, takiego miasteczka. No, to jest taka trasa około 50 minut, taka 40 kilometrów. Jedzie się taką obwodnicą, takimi głównymi drogami, wiadomo, krajowymi. No, takich młodzików, takim niedużym busem. O. O. No boisko jak na taki wiejski klub, no nawet ładne boisko, duże takie, zadaszona trybuna. No i ten, no i mówię, i taki cały tydzień za mną praca od poniedziałku do piątku, od 7 do 19 na linii, na takiej linii. No. No i wejdę na Facebooka, tam zrobię transmisję na żywo.